Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu i mamy już 4 grudnia i można powiedzieć, że to jest dopiero 4 grudnia. Ja bym raczej powiedziała, że to jest już 4 grudnia. Mam wrażenie, że bardzo szybko minie mi ten czas, taki przedświąteczny, że święta szybko do nas zawitają, dlatego trzeba cieszyć się na bieżąco i stwierdziłam, że dzisiaj koniecznie już właśnie muszę wyciągnąć te moje figurki, coś tutaj poustawiać, trochę zrobić taki świąteczny klimat, bo jak chodzę po sklepach, jak słyszę jakieś tam świąteczne piosenki, jak widzę te świąteczne ozdoby, to czuję ten świąteczny klimat, ale jak wracam do domu, to go nie czuję. <laughs> Jeszcze go nie czuję. Muszę tutaj właśnie coś powyciągać, coś zrobić, żeby właśnie ten świąteczny klimat poczuć. Chciałabym też ubrać choinkę, ale może ubierzemy ją jutro. Dzisiaj właśnie tylko jakieś ozdoby świąteczne wyciągnę. Zobaczę, czy jeszcze mam coś na strychu z zeszłego roku, czy coś się nada. No i tak będzie wyglądał ten dzisiejszy dzień. Zostaję dzisiaj w domu. Jutro idziemy chyba świętować Mikołajki do dzieciaków. W niedzielę albo w poniedziałek będzie druga tura, także też będzie miło i tak już się zacznie robić świątecznie. To może choinka poczeka do jutra. Byłam też ostatnio w Pepco. Wczoraj byłam w Pepco. <laughs> Tak, wczoraj byłam w Pepco, chciałam ten koc, o którym Wam wspominałam, właśnie chciałam kupić dwa takie same koce, ale trochę nie wstrzeliłam się chyba z tym czasem, bo teraz właśnie jak były te święta, to było dużo kocy świątecznych, u nas już zostało ich mało. W ogóle świąteczne rzeczy się bardzo u nas wyprzedały. Myślałam, że jeszcze może coś dorwę. Podobały mi się też te domki takie, no były takie białe domki ze srebrnymi chyba daszkami. Nie było już ani jednego. W ogóle bardzo mało zostało kubków, wszystkiego zostało bardzo mało, nawet tych kocy. No ja chciałam zwykły koc, jakiś właśnie szary, ale zostały chyba też tylko jakieś różowe, w ogóle jakieś takie puste się zrobiło te Pepco. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jakaś dostawa i że jeszcze coś uda mi się kupić. Byłam też niedawno w Dealz. Tak, nie nagrywałam wtedy i chyba Wam o tym nie mówiłam. Byłam jakoś 3 dni temu właśnie chyba w Dealz, ale w takim jakby najbliższym ode mnie, ale tam niestety też nic nie było. Było bardzo dużo słodyczy, chyba połowa towaru to po prostu były słodycze, takie świąteczne, zwykłe, różne. Dużo też było torebek prezentowych, papierów prezentowych, ale samych jakichś takich figurek i takich rzeczy, które gdzieś tutaj mogłyby stać w domu, to nie było. Nie wiem, czy po prostu taki był ubogi asortyment, czy się wyprzedał, bo to teraz jest różnie, wszystko szybko się wyprzedaje, sama widzę po tym Pepco, że znika to wszystko w mgnieniu oka, no ale To też dobrze, bo wiadomo, jakoś tak inaczej jest, jak się trochę tych ozdób ma. Ja jestem jeszcze w kuchni, bo kończę robić obiad. Robię zupę jarzynową, tam obok smażę pierś, zaraz coś do niej dorobię. Jest chwilę po godzinie 12. Wiktoria poszła dzisiaj wcześniej spać na drzemkę, dlatego ja się tak znowu tutaj nie wyrobiłam, ale to nic, jest dzisiaj sobota, na spokojnie. Paweł kończy pracę o 13, więc może poczekam na niego i jak on wróci i chwilę się pobawi z Wiktorią, to ja sobie szybko wszystko, co tam planowałam posprzątać, to posprzątam, kurze podłogi i tak dalej, żeby na spokojnie właśnie wyciągnąć jakieś świąteczne ozdoby i właśnie zrobić ten klimat, żeby już tak tym grudniem się nacieszyć, póki on jeszcze jest. Kocy w Pepco nie było, ale było kilka rzeczy dla Wiktorii. Chyba dawno nie kupowałam nic jej właśnie w Pepco. Ostatnio właśnie tylko te body i jedną bluzkę. Bluzki Wam chyba nawet nie pokazałam i to tylko tyle. A wczoraj jakoś tak nas naszło i wzięliśmy taką czapkę, czapka z myszką mini. Wiktoria jak ją założyła, to potem nie chciała ściągnąć. Bardzo mi się spodobała z takimi pomponami. Kosztowała 20 zł. Przydaje nam się taka, bo mamy tylko tą taką grubą z polarem, a czasami jak po prostu jedziemy tylko do sklepu albo gdzieś do Bratowej, to nie ma sensu zakładać takiej grubej czapy, wystarczy taka. Nie jest ona cienka, właśnie taka, no gdzieś na krótkie trasy, gdzie nie będzie za długo na dworze. Wzięłam jej też takie dwie pary leginsów z meszkiem. No nie było zbyt wyboru, wzięłam co było. Nie są złe, są nawet ładne. W rozmiarze 86, te kosztowały 10 zł i tak jak mówię, one mają taki polarek jakby od środka, taki meszek. No czarne w sumie mogą być. I tutaj drugie takie, te są nawet lepsze, bo mają taką mocniejszą tą gumkę tutaj na brzuszku. Tamte są dosyć luźne, a te właśnie takie fajne, przylegające. Ta gumka jest taka porządna, szare z takimi tutaj gwiazdkami i te kosztowały 15 zł. Wzięłam jeszcze taki komin, też się nam przyda, bo mamy też, ale taki bardzo gruby, ocieplany takim grubym naprawdę polarkiem, a takiego właśnie <laughs> przejściowego nie mamy, tak jak mówię, na jakieś krótkie trasy, gdzie nie będziemy długo na dworze. Kosztował jedyne 8 zł, a bardzo ładny taki prążkowany, delikatnie pudrowy, do większości rzeczy będzie pasował. Wzięłam jeszcze taką koszulkę, taką bluzkę, koszulkę z długim rękawem, no taką powiedzmy cienką bluzkę. Kosztowała, już tutaj od razu sprawdzę, jedyne 12 zł. Ona jest w rozmiarze 92, bo mniejszego nie było, ale ona też będzie dobra do takich zwykłych, cienkich leginsów po domu. Z taką fajną falbanką się na pewno przyda.
I tutaj mam teraz bluzę. Zobaczyłam po prostu myszkę Miki. Zobaczyłam, że jest rozmiar 86, bo to były dwie ostatnie właśnie te bluzy, przecenione z 20 zł na 12 i od razu wzięłam, nawet się nie przyglądając. O proszę, zobaczyłam promocję, zobaczyłam myszkę Mini i nie zwróciłam uwagi, że tutaj jest Halloween. No, niemniej jednak po domu na pewno będzie nosiła, nawet, że już jest dawno po Halloween. Granatowa taka, to też fajnie, bo nie taka jasna, bo jasna to pewnie szybko się będzie brudzić. No a tu już tą drugą mamy jasną, ta kosztowała 10 zł, ale z takim świątecznym, powiedzmy, motywem, bo są i śnieżynki, i taki, nie wiem, taka laleczka <laughs> z czapką, bardzo ładna, też mi się spodobała. I tutaj jeszcze jedna bluza, ta to w ogóle z takim jakimś, nie wiem, dla mnie jakby góralskim wzorem, też śnieżynki, jakieś gwiazdki, bardzo ładna, jeszcze w ogóle w różowym kolorze, <laughs> tak jak lubię. I kosztowała też jedyne 10 zł, więc jak tu by nie wziąć. Mam tutaj już te ozdoby, które ostatnio kupiłam w Pepco i przed chwilą Paweł zniósł mi ze strychu taki mały karton i tutaj w środku miałam właśnie świąteczne kubki i trochę takich świątecznych ozdób z zeszłego roku i właśnie to, co jest w miarę jeszcze takie do użycia, to właśnie wyciągnęłam. Tutaj jest taka świeczka, która jest tak delikatnie tylko spalona, ale myślę, że jeszcze w tym roku może posłużyć. Tutaj jest kolejna taka mała świeczka, która w ogóle chyba nie była palona, więc tym bardziej mogę jeszcze z niej skorzystać. Tutaj jest taki renifer, również z zeszłego roku i on też jest chyba świeczką, tak mi się wydaje, ale nie wiem, no nie ma tego knota, ale to jest chyba świeczka i też go nie spaliłam, chyba było mi szkoda po prostu, więc też może się przydać. I tu mam taką doniczkę, ja to kupiłam w zeszłym roku w Pepco, nie, w Biedronce. W zeszłym roku w Biedronce i tu był taki ładny kwiatek, właśnie on chyba jeszcze jakiś ozdobiony był, nie wiem, kwiatek, jakieś takie małe drzewko. I tak pomyślałam, że może gdzieś mi się uda jeszcze kupić samo właśnie takie jakieś małe drzewko, kwiatek, nie wiem, jakąś taką żywą roślinkę po prostu, która by tutaj mogła przypasować i jeszcze bym to w tym roku po prostu wykorzystała. Chwilę temu tu sobie wszystko posprzątałam i przygotowałam, dlatego teraz chciałabym, żeby kilka z tych rzeczy znalazło się tutaj gdzieś na tej półce i jak będziemy oglądać <laughs> telewizję, to będzie przynajmniej jakiś taki świąteczny klimat, jakiś chociaż taki jego początek.
A co ty tam masz? Co to jest? Renifer? Tak? Ładną ma brodę? Tak? A co to jest? Choinka? Chyba się podoba, co? I tak na razie to wygląda, póki jeszcze Wiktoria tego bardziej nie poprzestawiała. <laughs> Zobaczymy, czy to w takim stanie zostanie. Tutaj mamy właśnie tego renifera i tego czerwonego Mikołaja, tą małą świeczkę, a z drugiej strony tego właśnie czerwonego renifera z zeszłego roku, tą choinkę, która świeci i tego Mikołaja, tą doniczkę. Dzisiaj będziemy jeszcze w mieście, to może dokupię sobie jakiegoś kwiatka, właśnie taką roślinkę jakąś do tej doniczki, a jeśli mi się nie uda, to chciałabym koniecznie tego kwiatka, zapomniałam, jak się nazywa, ta gwiazda betlejemska, tak zwana, ten z czerwonymi liśćmi, to może on by tutaj stanął, co roku go mam i jakoś tak chyba nie wyobrażam sobie, żeby go brakło. Bardzo mi się podoba ten kwiatek i jak nam się uda, to właśnie może on tam będzie stał. Tutaj u dołu dałam właśnie tą świeczkę, chociaż przydałaby się może inna niż złota, bo bardziej tak czerwono mi się tutaj zrobiło i tu chyba też by pasowała jakaś czerwona. Dałam też tą kulkę właśnie, którą tam miałam. Schowałam chusteczki nawilżane, ale niestety te suche muszą zostać, bo no, przy Wiktorii się nie da inaczej, ona cały czas sobie wyciera rączki albo coś i po prostu nie, no, chusteczki muszą być. Może będzie jakieś świąteczne opakowanie, to takie nabędziemy. No i tutaj u dołu jest taka żółta skarbonka, ale to jest Wiktorii skarbonka i ona praktycznie codziennie coś tam sobie wrzuca. I ona też raczej musi tutaj stać, bo nie mam innego miejsca tak bardziej widocznego. Ale może jeszcze pomyślę, zobaczymy. Na razie wygląda to tak i póki co na razie mi się podoba. Wyszłyśmy na spacer, musiałyśmy zaliczyć plac zabaw oczywiście, mimo że jest trochę zimno. No i teraz jeszcze przeszłam się z nią kawałek tutaj dalej na spacer, ale już trochę ciemno jest tam i w zasadzie tutaj zaraz za rogiem będę zawracać. Tym bardziej, że Wikusia robi się jakaś śpiąca, tak? Słabo nas widać. Wikusiu, nie zasypiaj teraz mamie. Nie śpimy. Byłyśmy jeszcze z Wiktorią w Biedronce, niedawno wróciłyśmy, dochodzi godzina 19. Paweł poszedł od razu ją wykąpać, bo już jest trochę zmęczona. Byłyśmy same, Paweł został w domu, bo prał tutaj tą naszą kanapę. Pożyczył taki odkurzacz piorąc i porządnie ją wyprał. Wygląda o niebo lepiej. Zostało na niej kilka plamek, które mogą być już chyba takie trudne do usunięcia. Będzie jeszcze próbował, ale nawet gdyby zostały, to i tak już wygląda o niebo lepiej, bo takie tutaj nasze przecieranie czy czyszczenie właśnie jakąś gąbką czy szczotką to nie to samo jak takim odkurzaczem. No i tak, byliśmy w Biedronce, kupiłam tą gwiazdę betlejemską, Betlejemską. Ona się nazywa Poinsettia, tak? Dokładnie. Troszkę później żałowałam, bo jak wyszłam do Biedronki, to wiedziałam, że one są takie, niektóre były marne, dosyć małe i takie troszkę zwiędłe. No wybrałam najładniejszą, no chyba tak, chociaż widzę, że tu troszkę ma listek jakiś urwany. No chyba, że to my gdzieś może w transporcie, no nieważne. A potem poszłam przypadkiem, tak w zasadzie zaszłam do Stokrotki i tam były przepiękne gwiazdy, duże, naprawdę takie te kwiaty były porządne, no nie wiem, nie umiem teraz tego opisać, ale po prostu były o dużo lepsze. No zobaczymy, mam nadzieję, że mi nie padnie. Wzięłam tylko tą jedną, nie kosztowała dużo, bo dałam za nią 9,99, więc no całkiem ok. W Stokrotce były za 12,99, więc no nieduża różnica, ale mówię, no tamte były ładniejsze. Gdyby mi ta zwiędła, to może kupię gdzieś indziej. Zobaczymy jeszcze. Na razie mówię, wzięłam tą jedną, bo i tak nie wiem, czy ona mi w ogóle wytrzyma, bo my mamy tutaj naprawdę bardzo gorąco i mam wrażenie, że kwiatki chyba tego nie lubią, bo ja je tutaj przestawiam z miejsca na miejsce do różnych pokoi i praktycznie ciągle mi coś tutaj usycha. Mimo podlewania, no po prostu im chyba nie sprzyja to, że tutaj bardzo nisko mamy sufit i szybko się nagrzewa i mamy tutaj gorąco. Wzięłam też takiego małego cyprysika właśnie do tej doniczki, którą Wam tutaj pokazywałam. Mam nadzieję, że będzie pasować, ale raczej tak, będzie pasować i zaraz zobaczymy, jak tutaj będzie to wyglądało. Ten cyprysik wygląda tak, idealnie mi się tutaj wpasował w tą doniczkę. Jedyne co, to zastanawiam się, czy tej folii, nie wiem, nie ściągnąć, nie wyciąć. Chociaż, ja wiem, nawet fajnie chyba tak wygląda. Dobrze, że pasuje, także super, że jednak ta doniczka przetrwała i na kolejny rok mam nadzieję, że też ją sobie zachowam. A właśnie ten kwiatek wygląda tak. No nie jest on najgorszy oczywiście, ale w porównaniu z tym, który widziałam tam w Stokrotce, no to niebo a ziemia. No ale trudno, będzie sobie stał, zobaczymy. No najwyżej jak padnie, no to <laughs> padnie. Mam nadzieję, że nie. Jedyne co, to ten listek taki jest tutaj uszkodzony. No a ja raczej tego nie zrobiłam, bo włożyłam go tylko tak delikatnie do bagażnika i wyjęłam. No po prostu chyba tego nie zauważyłam. Ale dobra, jest jaki jest i tak jest ładny. Moi drodzy, ja już się będę z Wami żegnać, bo już mamy wieczór. Mam nadzieję, że vlog Wam przypadł do gustu, że miło Wam się oglądało. Jeśli tak, to koniecznie pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. I widzimy się już w kolejnym vlogu, w kolejnym vlogmasie. Myślę, że to może będzie jutro, jak będziemy ubierać choinkę. Także trzymajcie się. Pa!